Tarnobrzeski magistrat zachęca do korzystania z pojemników na elektrośmieci. Dzięki nim zarówno mieszkańcy, jak i firmy mogą w łatwy i bezpieczny sposób pozbyć się zużytego sprzętu elektrycznego. Miasto Tarnobrzeg uczestniczy w projekcie Elektryczne Śmieci, autorskim ogólnopolskim systemie zbierania zużytych sprzętów elektrycznych i elektronicznych. W ubiegłym roku dzięki współpracy z Fundacją Odzyskaj Środowisko w mieście stanęło 10 czerwonych pojemników na zużyte baterie i sprzęt elektroniczny o małych gabarytach. Pojawiły się one na wszystkich osiedlach miejskich, a także na terenie Sobowa, Wielowsi, Miechocina i Mokrzyszowa.
To są pojemniki, do których możemy wrzucić od telefonu komórkowego, suszarki do włosów poczynając, aż po drukarki czy inne mniejsze kserokopiarki, byle zmieściły się do otworu. Jest również możliwość zadzwonienia do firmy, przyjadą lodówkę, pralkę czy inne tego typu rzeczy zabiorą.
W ubiegłym roku udało się pozyskać ponad 12 ton elektrośmieci. Za każde 1000 kg miasto może otrzymać sadzonkę drzewa, ale jak podkreśla prezydent, nie o to tu chodzi.
Chodzi o pozbycie się tego, co mamy w domu, a wielokrotnie są to chociażby jakiekolwiek ładowarki. Z jedną ładowarką jechać do PSZOK-u trochę się nie kalkuluje, a można ją spokojnie wyrzucić do takiego pojemnika.
Poza porządkiem w domach korzystanie z tych pojemników niesie za sobą jeszcze inne korzyści.
Te odpady, elektrośmieci wyrzucone do tych, <clears throat> przepraszam, do tych pojemników bądź odebrane te większe gabaryty przez właśnie tą fundację, powodują, że one nie trafiają do naszego ogólnego systemu gospodarowania odpadami. I to, co pan prezydent powiedział, w tamtym roku te prawie 12 ton odebrane, to jest prawie 9,5 tysiąca mniej wypłaconych pieniędzy z systemu gospodarowania odpadami. A z drugiej strony te odebrane elektrośmieci wliczają nam się do tak zwanych poziomów odzysku.
Lista punktów, w których rozlokowano czerwone pojemniki na elektrośmieci, znajduje się na stronie internetowej Urzędu Miasta Tarnobrzega. Odbiór dużych sprzętów, takich jak pralki, lodówki i tym podobne, można zgłaszać za pośrednictwem infolinii 572 102 102 lub poprzez formularz online, który również dostępny jest na stronie internetowej.